No i kolejne małe zlecenie, tym razem Willys MB, którego przywiozłem przed chwilą z Gdyni. I to jest samochód, który jest użytkowany przez właściciela na bieżąco. Czasami robi w nim jakieś małe wymiany samemu, jak widać nowe opony. Kilka jeszcze innych nowych tematów jest w tym aucie, ale samochód niestety nie hamuje. Także dlatego odebrałem go na lawecie. Powiem szczerze, że taka patyna fajnie wygląda. Niestety jak przyjrzymy się bliżej, to oprócz takiej właśnie małej rdzy, która mi się akurat podoba, fajnie jest. Fajnie to wygląda, bo widać, że samochód jest oryginalny i nie był remontowany. Ale niech gdzieś tutaj więcej się jakaś rdza pojawia. Pękająca szpachla. Wstępnie rozmawialiśmy o tym, że być może będziemy mogli to dla klienta zrobić tak, żeby wrócił trochę bardziej jednak do oryginału ten samochód. Podwozie jest z Hotchkissa, a o, tam widać most Hotchkissowy, a i tak samo też grill i maska i rama szyby z tego co widzę, natomiast nadwozie jest już z Willysa. Zaraz zobaczymy, chyba błotniki są wojenne. No, na to wygląda, że oba błotniki są wojenne. Fajne, oryginalne tutaj śrubki, nawet fordowskie. Fajnie to wygląda. Ale niestety trochę pęka. No nic. Zjeżdżamy z lawety. Auto mi się wybrudziło.
Aurora comes from Rio de Janeiro. She dances in a little street cafe. And when you're down in Rio de Janeiro, here's what you hear each Latin lover say. You're a sweetheart in a million. Oh, Aurora, with your manner so Brazilian. Oh, Aurora. When you smile and call me honey. Oh,
No i Willys, który przyjechał w piątek, już po w zasadzie prawie już po naprawie. Okazało się, że brak hamulców był spowodowany uszkodzonym cylinderkiem, przewodami. Przy okazji okazało się, że no, już są zniszczone szczęki, więc wszystkie szczęki wymieniamy. Wszystkie były zużyte już tak na wymianę, ale w dodatku tam, gdzie cylinderek był uszkodzony, no to były zalane płynem hamulcowym, co niestety je dyskwalifikuje. Także Tomasz zakłada bębny i będziemy sprawdzać, czy hamulce działają.
Amerykanin w Czapajewie od marca 45. Nie, no normalnie. No dobrze, ale coś jakaś zbiórka będzie, coś mówicie, czy? Ja nie, nadal nie wiem, o co chodzi.
No i przywiozłem właśnie z powrotem na wozie z ponownego mączkowania. No i jak widać, jest jak nowe. Wygląda to, myślę, bardzo nieźle. To jest, tak jak mówiłem wcześniej, oryginalna naprawiona burta, co się bardzo rzadko udaje. A na pace naprawione ramy szyby, błotniki, kanister.
No i pamiętać to miejsce. Teraz to będzie zalane epoksydem, potem poliuretanem, bez żadnej szpachli. Nawet cyny nie będzie trzeba tutaj dawać. I będzie jak nowe. Ale oryginalne.